Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy, to zapraszam Was do Game Gold Trader, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, witam Was w pierwszym odcinku serii Młode Gwiazdy B P L. Takim wyjściowym składem zagramy. Chcę wypróbować Ingsa, jak sobie poradzi hop. Także dobra, tu już mamy pierwszego rywala, Lavezzi, Doumbia, to jest Müller na prawej stronie, nie Thomas Müller. Jest także Fernando, Schweinsteiger i tak dalej. Pierwsza sytuacja, Sterling, Raheem Sterling, wrzutka na Lukaku. Lukaku minął się z piłką, jeszcze Hazard na Ingsa i właśnie Ings zdobywa bramkę. Także no fajnie, bo byłem bardzo ciekawy, jak mi się nie będzie grało i naprawdę zostałem miło, mile zaskoczony. Kolejna sytuacja, piłka do Lukaku. Lukaku to powinien być gol. No niestety nie wykorzystałem sytuacji. Dalej Sterling, Sterling do Ingsa, Ings do Lukaku, Lukaku, Romelu Lukaku, Lukaku, czy tym razem będzie bramka? Tak jest, tym razem jest bramka. No i mamy już dwa do zera. Dalej tutaj przeciwnik coś próbuje ugrać, ale my wychodzimy teraz z kontrą. Coutinho, Coutinho do Lukaku, Lukaku, czy będzie bramka? Lukaku do lewej, Lukaku, ależ znakomicie obronił bramkarz. Dalej teraz znowu przeciwnik, Doumbia, Doumbia i za łatwo, to jest Douglas, Douglas, strzał, broni Courtois. Co będzie dalej? Znowu Douglas, Schweinsteiger, Doumbia, Doumbia strzał, no i zdobywa bramkę kontaktową. No zobaczymy, jak teraz potoczy się ten mecz. dwa do jednego, nadal prowadzimy. Teraz piłka do Ingsa, Ings łatwo minął obrońcę, Ings jeszcze minie bramkarza, Ings, mamy trzy do jednego, no już jest ulga, aczkolwiek trzeba być tutaj mm, uważnym. Zrobimy kilka zmian, yy, a mianowicie yy, tutaj macie wszystko pokazane. Damy szansę Januzajowi, Azardzik niech sobie na ławeczkę pójdzie i kilka innych zmian. Tutaj zobaczcie na świetną, świetną asystę Ingsa. No, Sterling to już zrobił swoje, ale jak się zachował e, Ings, popatrzmy w powtórce. Ings prosto padła piłka tutaj do Sterlinga, Sterling no już zakończył to po swojemu. Koniec pierwszego spotkania, wygrana cztery do jednego, jak najbardziej zasłużona. Statystyki no mówią same za siebie. Także dobra, my już przechodzimy do drugiego spotkania. No i co tu ma nasz przeciwnik? Rooney, Balotelli, Cazorla, Xavi, Navas, Fabregas, Debuchy, Mangala, Hart, Miranda i jakiś typek na lewej obronie z Ligi Hiszpańskiej. To już pierwsza sytuacja. Ładnie to zrobił Januzaj. Januzaj co zrobi? Dolna piłka. Jeszcze Lukaku przejął piłkę. Lukaku! Mamy jeden do zera. No bramka przypadkowa. No, aczkolwiek to nie zmienia faktu, że jeden do zera prowadzimy. Dalej tutaj przeciwnik. Xavi. Xavi do Balotelliego. Balotelli z pierwszej piłki cudownie przymierzył. No, Courtois bez szans.
Dalej znowu przeciwnik Balotelli. Balotelli do Navasa. Jesus Navas. Co zrobi Hiszpan? Navas. Navas tutaj szuka miejsca, jak minąć obronę. Wrzutka. Rooney wygrywa pojedynek z Mangalą. I niestety, no, przeciwnik wychodzi na prowadzenie. Dalej teraz tutaj Hazard. Już go wpuściłem za Januzaja. Trzeba było w, w pewien sposób zareagować. Eden Hazard, co zrobi Belg? Dolna piłka i słupek. Jeszcze będzie dobitka. Broni bramkarz. No szkoda, jeszcze Lukaku tutaj przewrotką, ale obok bramki. Nie, dobrze, jeszcze tutaj przeciwnik coś zaatakuje. No Alexis Sanchez, o nie, Sanchez, rozpędza się Alexis. Alexis Sanchez, co zrobi Chilijczyk? Sanchez nad bramką, no na szczęście. Nie, jeszcze my tutaj atakujemy, Sterling, to już ostatnie minuty. Sterling do Lukaku, to musi być bramka, Romelu Lukaku. Lukaku, strzał obok bramki, no szkoda. Niestety, no. Koniec spotkania. Niestety nie udało się w drugim meczu wygrać. No ale co zrobisz? No nic nie zrobisz. E, także co, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Na razie.